Interwencję ja prowadzę, ja podjąłem interwencję i ja ją zakończę i jak ja zakończę interwencję, to pan się zwróci do policjantów, jeżeli będą chcieli.
Chciałem przyszli. Mogę się zapytać coś tych ludzi? Mam zakaz mówienia? Mam zakaz mówienia czy nie? Czy mam zakaz mówienia teraz do policjantów czy nie?
W tej chwili czekamy na wyniki sprawdzenia.
Czy mam zakaz mówienia do policjantów czy nie?
Ja proszę, żeby pan za chwileczkę kontynuował z policjantami.
Czy mam zakaz mówienia do tych policjantów?
Ale drogi panie, w tej chwili rozmawiamy my, ale pana nic nie interwencjuje.
Pana prośby mnie nie interesują. Niech pan mi wyda polecenie, że nie mogę się odzywać.
Ale drogi panie, pan ze mną w tej chwili, ja z panem prowadzę czynności i za chwileczkę będzie pan miał taką możliwość.
Ja chciałem zapytać panów coś. Czy ja mam zakaz teraz zapytania się policjantów coś?
W tej chwili ja prowadzę czynności i policjanci panu nie odpowiedzą.
Odpowie pan mi na pytania.
Nie odpowiedzą policjanci, ponieważ to będzie, drogi panie,
To, czy oni odpowiedzą, to jest ich. Pan wywiera teraz na nich presję?
w tej chwili trwa czynność.
Prawdopodobny hit to będzie.
W tej chwili mi to będzie utrudniało czynność w stosunku do pana.
Jak ja zapytam się policjanta jedną rzecz?
Tak, tak jest.
Przepraszam pana bardzo, a co pan tu nagrywa?
Proszę pana, wszystko, co widzę z tego miejsca.
Ale wie pan, że tu nie można tak za bardzo.
Nie można?
Nie.
A dlaczego?
To jest obiekt policyjny.
Wypuści pan tego pana. Ja pierwsze słyszę, żeby w Polsce istniało takie prawo, które zabrania nagrywania obiektu policyjnego.
Są tu znaki czy nie?
Są znaki, ale ja tam nie wchodzę do pana.
No ale robi pan zza płotu to.
No i co w związku z tym, bo dalej nie słyszę żadnego prawa, które by zakazywało nagrywania komendy.
Ja pana tylko informuję.
No ja pana informuję, że pan się myli.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Komisarz Gula, komisariat policji w Kowarach.
Witam pana serdecznie.
Poprosić pana dokumenty tożsamości. Pan rejestruje, widzę tutaj obiekt policyjny.
Co moje dokumenty tożsamości?
Oczywiście.
Ale co?
Tożsamość, ja muszę pan sprawdzić, kim pan jest i dlaczego pan rejestruje obiekt policji. Nagrywa pan tutaj i tak dalej.
Mhm.
Na podstawie artykułu 65 kodeksu wykroczeń jestem uprawniony jako organ uprawniony do weryfikacji tożsamości. Mogę prosić pana dokumenty?
Mhm. Dobrze, proszę pana, za chwilkę zdecyduję, czy panu udzielę tego dokumentu.
Znaczy, drogi panie, to ja pana informuję, że nieudzielenie to jest wniosek do sądu, a póki jeżeli ja nie będę mógł ustalić pana tożsamości, będziemy musieli wykonywać dalsze czynności na jednostce policji. Także sprawdzimy, zarejestrujemy tylko, dlaczego pan, kim pan jest, czy jest pan obywatelem polskim przede wszystkim, czy ma pan prawo przebywać na terenie.
Mhm. Mhm.
Powiadom dyżurnego, niech mi podeśle patrol, dobrze?
Dobra.
Mhm.
Czy pan jest uprawniony tutaj do przebywania na terenie Polski i tak dalej, dobrze?
Pan ma te gwiazdeczki, czy pan jest oficerem?
Ale to nie ma znaczenia. Ja się panu przedstawiłem, te gwiazdki są moim stopniem, one reprezentują nasz tutaj urząd i tak dalej.
Pan przypomni mi imię swoje?
Rafał Gula.
A może pan mi okazać legitymację?
Jestem komendantem komisariatu policji w Kowarach.
A może pan mi okazać?
Zastępcą dokładnie. Oczywiście. Nie mam takiego obowiązku, ale oczywiście panu zaprezentuję.
Ja wiem, że pan...
To jest moja legitymacja, to jest moja blacha, to jest moja legitymacja.
Dobrze. Tak, żebym tylko odczytał, ja nie będę jej nagrywał.
Oczywiście. Oczywiście.
941 353, dobrze.
Dokładnie. Jeżeli pan chce, ja panu podyktuję mój numer indywidualny i panu podyktuję.
Ostatnie moje pytanie tylko, jeżeli pan jest komendantem, dlaczego pan nie ma na sobie czapki, proszę pana, przy interwencji?
Mhm. Dlatego, drogi panie, że mam w samochodzie, nie zdążyłem wyjąć, a w pierwszej chwili, nie, drogi panie, w tej chwili już podjąłem w stosunku do pana interwencję, ponieważ ona jest dynamiczna, dlatego jest dynamiczna, ja muszę sprawdzić, ja broń pana, ale drogi panie, ja pana informuję, że ja nie wiem, z kim mam do czynienia i w pierwszej kolejności, że widzę, że ktoś chodzi i rejestruje obiekt policyjny, co w dzisiejszych czasach wiemy, że nie jest normalnym, że tak powiem, typowym zjawiskiem, bo mamy czasy, jakie mamy.
Niech pan idzie, założy i ja panu wypowiem. A dlaczego? A dlaczego? Czy ja tu popełniałem przestępstwo albo wykroczenie? Ale proszę pana.
Dlatego w pierwszej mamy czasy, kiedy jest odniesiony stopień zagrożenia terrorystycznego i tak dalej.
To znaczy, jakie mamy czasy? A czy pan mnie podejrzewa o terroryzm?
Dokładnie odpowiadam. Ja broń Boże pana o nic nie podejrzewam, dlatego, ponieważ mam do tego prawo i muszę sprawdzić, kto rejestruje obiekt policyjny i dlaczego.
To dlaczego pan chce mnie legitymować?
Zadać panu kilka pytań. Ja się panu przedstawiłem, pokazałem panu moją legitymację, a pan robi wszystko, żeby nie okazać swojego dokumentu.
Opowiada pan totalne głupoty. I jeszcze dodatkowo jest pan kłamcą, bo ja panu powiedziałem, że za chwilę zdecyduję. Proszę bardzo.
Ale drogi panie, to nie jest pana, że tak powiem, czy pan zdecyduje, czy pan nie, bo to jest pana, drogi panie, to jest pana, że tak powiem, obywatelski, ale to od tego jest, drogi panie, od tego jest sąd, żeby to potwierdził lub też nie.
Otóż ja mogę zdecydować, nie? Najwyżej by pan mnie zatrzymał. Sądy się z panem nie zgadzają. Nie zgadzają się sądy.
To panu, dobrze, dlatego panu też tłumaczę, że jeżeli pan uważa, że moje działania były niezgodne z przepisami, ma pan prawo zawiadomić prokuratora i powiadomić o tym fakcie, że był pan legitymowany niezgodnie z przepisami.
I już potwierdził to nie raz. Więc nie ściemniaj, panie policjancie.
Dobrze?
Mamy już wszystko wiedzę w tym zakresie? Ja panu powiedziałem wszystko.
I to pan nie ma wiedzy, ja mam wiedzę doskonale w tym zakresie.
Okej, przyjmuję to do wiadomości, że pan uważa, że ja nie mam wiedzy. Poinformowałem pana o pana prawach, tak?
Widzę, że patologia tej policji tutaj też dalej postępuje.
Okej, rozumiem, aczkolwiek nie wiem, dlaczego mnie pan obraża, bo ja do pana z pełnym szacunkiem się odzywam. A pan mnie stara się obrazić i tak dalej.
Które zdanie obraziło pana?
O patologii. Patologia to nie jest pozytywne zdanie.
Ja powiedziałem, że patologia tej policji widzę, że postępuje. To było.
No, a ja jestem elementem policji, ja się utożsamiam z tą instytucją, jestem jej funkcjonariuszem.
Dobrze, proszę pana, jak pan się czuje obrażony, niech pan mi poda do sądu o obrazę.
Wie pan co, mnie takie rzeczy naprawdę nie tegują, tylko przykro mi, że pan, przykro mi,
O, nie tegują. Co to za słowo nie tegują? Facet ściemniasz, trzy, czterokrotnie sądy powiedziały, że nie możecie mnie legitymować w takich sytuacjach, a ty to robisz, jesteś komendantem.
drogi panie, ja panu powiem zastępcą dokładnie, niech pan dobrze zanotował, później, żeby nie było niejasności.
<laughs>
Zastępcą komendanta.
Przedstawił się pan jako komendant, a nie zastępca.
Tak, bo się pomyliłem i to wyprostowałem niezwłocznie.
No, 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 niefortunne użycie słów.
Może pan sprawdzić na swoim nagraniu, nie mam żadnego problemu.
Dobrze, rób pan tam swoje czynności, nie mam czasu na pana <laughs> dywagacje jakieś tam.
Zaraz będzie pan patrol.
Tak, podjedzie patrol?
Ale po co? Po co ten patrol? Ja nie rozumiem, przecież podałem panu dokument.
Ponieważ od tego jest
<laughs>
Bo to, że prosiłem pana, że mówiłem panu, że nie wolno nagrywać, to skąd pan
patrol na ulicach miasta i tak dalej.
Proszę pana, pan mówi, że nie wolno.
to?
Niech pan powie, czy wolno, czy nie wolno nagrywać. Co pan pieprzysz głupoty? Pieprzy pan głupoty.
Drogi panie, niech pan nie używa słów wulgarnych, bo
Proszę pana.
To nie są słowa wulgarne, według sądów nie są to...
jesteśmy w miejscu.
A to, co według pana jest, nie ma żadnego znaczenia.
Dobrze, według mnie jest to słowo wulgarne, chodzą tędy ludzie i tak dalej.
Nie ma żadnego znaczenia. Pieprzysz głupoty, to nie jest słowo wulgarne. Nie ma znaczenia, co pan o tym myśli, sądzi i tak dalej. Jak pan ma jakieś wątpliwości, niech pan mi wystawi mandat.
Dobrze.
I zobaczymy, drogi kolego, panie policjancie.
Dobrze. Nie jesteśmy kolegami, bo ja do pana się z szacunkiem odzywam, więc prosiłbym w drugą stronę to samo. Bo kolegami nie jesteśmy, dobieram sobie nieco inaczej, na innym pułapie kolegów.
A pana, proszę pana, dla mnie pana czynności teraz są niezgodne z prawem.
Dobrze.
Ja używam słów jedynie zgodnych z prawem.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Ten człowiek tu kłamie, łże wprost, prosto,
Dlatego, drogi panie,
Ale co kłamie, co kłamie?
żeby... A nie.
nie, proszę się, proszę posiedzieć, nie wchodzić i tak dalej.
No to kłamie, nie ma zakazu fotografowania takich obiektów. O czym ty mówisz do mnie?
Nie tego.
Co mnie interesują twoje znaczki tam?
Dobrze. Drogi panie, ja panu już wyjaśniłem.
Słuchaj pan, nie jesteśmy też na ty.
Nie, proszę, proszę odejść, nie ma sensu rozmowy i tak dalej.
To ja decyduję, czy jesteśmy na ty, czy nie jesteśmy na ty, szanowny panie. Co pan wyprawia?
Już za chwileczkę podjedzie patrol, zaczekamy tylko i tak dalej.
Ale i co? No i po co ten patrol?
Po to, że sprawdzimy, kim pan jest i tak dalej.
No ale aha, bo pan nie ma przy sobie tego urządzenia, o to panu chodziło.
Nie mam przy sobie urządzenia, ponieważ nie jestem w służbie patrolowej w tej chwili, żebym go miał przy sobie.
Idzie pan zgasi ten samochód, po co on się pali?
Za chwileczkę. To przejdźmy proszę tutaj na ten.
Ja nie chciałbym wchodzić na...
Marcin, co podjedziesz tam, czy nie?
Ma pan mój dowód, ja panu nie ucieknę, ja przecież dałem panu dowód, o czym pan mówi.
Halo? Halo, halo?
Zgasi pan dowód, założy pan czapkę, trochę się pan ogarnie.
No widzi pan też się przesłowił, przejęzyczył, przepraszam. Wszystko jest w porządku, jak to jest z pana strony, tak?
Kto tak powiedział? <laughs> Pan sobie jakieś insynuacje robi.
Pan mówi, też się przejęzycza i tak dalej.
Oczywiście.
No i witaj.
Witam serdecznie.
Oglądam twoje filmiki, kurczę, czekam na nie za każdym razem.
No.
Panowie, niech pan...
I tu mi się trafił pan komendant na dodatek, nie?
To nie jest komendant.
Boże, niewyedukowany jakiś.
To nie jest, wie pan co, niech pan jest od oceny mojej edukacji, bo jak chce pan stanąć, że tak powiem, na etap edukacji, to możemy porozmawiać, jakie pan ma wykształcenia, jakie ja mam.
Proszę pana, pan do mojego to ma takie wykształcenie.
I wtedy, no tak się panu tylko wydaje, no tak się panu tylko wydaje.
Proszę pana, jeżeli ja panu pokażę wyroki sądów, że mogę nagrywać przed...
Ale proszę pana, to są pana wyroki sądów, ja jestem zobowiązany jako funkcjonariusz sprawdzić, co tu w tej chwili się dzieje.
Szokujące. Policjanta nie interesują wyroki sądów polskich.
Wyroki sądów są w danej sprawie. To niech pan nie przemienia, niech pan nie przemienia, bo my jesteśmy tu i teraz.
No, w takich samych. Takim samym. Ja mówię o takiej samej sprawie. Ale ja mówię o takiej.
I rozważamy tą sytuację, a jakie pan ma wyroki sądu, to już jest do innych spraw odniesienie.
Szanowny panie. Szanowny panie. To jest dokładnie taka sama sprawa.
Do innych spraw odniesienie. Dobrze, ale to pan wie, to jest według pana oceny. I tak jak powiedziałem, ma pan prawo, jeżeli pan uważa, że moje działania są niezgodne z przepisami, złożyć zawiadomienie do właściwego miejscowego prokuratora i pan prokurator to weźmie i rozważy.
W najśmielszych snach nie przewidziałem tego, że mi się trafi komendant, zastępca komendanta i jeszcze z tak porażającym zasobem wiedzy. No ale dobrze.
No widzi pan, pan tylko potrafi obrażać. Ja się do pana z szacunkiem odnoszę.
Chciałem powiedzieć panu tak, że dziękuję, że pan zgasił samochód i dziękuję, że pan założył czapkę i żeby pana teza umarła.
Widzi pan, wszystko można kulturalnie i jak cywilizowani ludzie załatwić. Wszystko.
Cywilizowanym sposobem na kontrolę na chodniku kogoś nie jest legitymowanie osoby, która robi coś tylko i wyłącznie legalnie na podstawie prawa.
Tak. Ale drogi panie,
Zaczeka pan, ja jeszcze nie skończyłem, ja panu nie przerywałem wielokrotnie.
ja panu wysłucham. Proszę.
Byłem w takich sytuacjach wielokrotnie i sądy wyraźnie zaznaczały, że nie ma podstawy prawnej czynności legitymowania, jeżeli nie popełniam przestępstwa i wykroczenia, nie jestem takiego świadkiem i nie jestem podobny do osoby poszukiwanej albo osoby do odnalezienia, zaczeka pan, już kończę, 10 sekund, odnalezienia do poszukiwania, do ochrony. Więc mogę stwierdzić teraz na podstawie prawomocnego, nie jednego, nie drugiego, nie trzeciego wyroku i orzeczenia sądu za na przykład bezzasadne i nielegalne zatrzymanie, że pieprzy pan głupoty.
A teraz mogę ja panu odpowiedzieć na to, co pan powiedział?
Proszę, ja pana wysłucham.
Przepraszam sekundkę. Marcin, nie mogę teraz, mam interwencję, wiesz?
Wysłucham pana.
Halo? Bo wiozą go do szpitala, wiozą do szpitala, żeby udzielić wsparcia. Prośba taka. Podjedźcie tam, zobaczcie. Bo ja teraz nie mogę, wiesz? Bo pan tutaj też rejestruje i nie chciałbym, żeby dane jakiekolwiek wypływały na zewnątrz, dobra?
Dodatkowo
Więc teraz panu ja wytłumaczę, mogę? Mogę teraz ja panu wytłumaczę.
tak, ja będę słuchał bez przerywania, proszę pana.
To teraz, żeby sprawdzić, kimkolwiek pan jest i co pan ma na sumieniu, to od tego jest właśnie czynność legitymowania. Ja nie wiem, z kim mam do czynienia, czy pan jest osobą poszukiwaną, czy też nie, i muszę tą czynność wykonać. Jeżeli będzie wszystko w porządku, jeżeli okaże się, że do pana, że tak powiem, żaden organ ścigania nic nie ma, zostanie, że tak powiem, z tego sporządzona z moich dzisiejszych czynności notatka i będzie rozpoznane pod kątem tego, co miało miejsce. Ale żeby móc w stosunku do pana mieć jakiekolwiek roszczenia ewentualne, to my musimy mieć też wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Ja osobiście pana nie znam. Jestem tutaj nowym funkcjonariuszem, ja nie mam obowiązku znać wszystkich tutaj, że tak powiem, osób.
I z ogromną przyjemnością wykonam to, co jest do mnie, że tak powiem, moim obowiązkiem.
Proszę pana, nie jest to pana.
Rozpytam pana na okoliczność, dlaczego pan rejestruje, poinformuję pana o obowiązujących przepisach w tym zakresie i na tym, mam nadzieję, jeżeli będzie wszystko w porządku, zakończy się dzisiejsze nasze spotkanie.
Już sama pana bezczelna wypowiedź zawarła tezę, sprawdzimy, co pan ma na sumieniu. Nie czy ja coś mam, tylko co mam na sumieniu.
No to sprawdzimy.
Pan już zakłada, że ja mam coś na sumieniu.
A wie pan, drogi panie,
Typie, co ty odwalasz tutaj, nie?
jeszcze raz panu mówię, że na ty nie jesteśmy. Ja się do pana na pan odzywam.
Ale mnie to nie interesuje, proszę pana. Łamie prawo czy nie? Pan jest stróżem prawa, czy czego pan tu jest?
I ja jestem przede wszystkim, ale chwileczkę.
Jest pan stróżem prawa, czy nie?
Ja panu powiem, od czego jest policja.
Nie jesteśmy na ty. Ja się z panem nie umawiałem na to, czy jestem na ty, czy na pan.
Policja od... Ale dobrze, to jest pana indywidualny poziom kultury i tak dalej. Ja pana nie znam, się do pana z szacunkiem odzywam. Jeżeli pan się tego nie nauczył, bardzo mi przykro. Ale drugą sprawą jest to, że policja poza łapaniem sprawców przestępstw i wykroczeń jest jeszcze od czynności porządkowo-administracyjnych.
Ojej, strasznie.
No to jak my mamy rozmawiać, skoro ja się do pana tutaj, że tak powiem, staram wytłumaczyć panu, a pan sobie ze mnie drwi, no to jaki to ma sens?
No to jaki ja porządek tu zakłócam? A jaki? A muszę sobie z pana zdrwić według mojej oceny, ponieważ pan tu przede wszystkim łamie.
Proszę wytłumaczyć. Ale to jest pana ocena.
No, mam do niej prawo czy nie?
To jest pana ocena, bo ja się do pana zwracam z kulturą, z szacunkiem.
Mam do niej prawo czy nie? Ale ty łamiesz moje prawa, wchodzisz w posiadanie moich danych bez podstawy.
Jakie? Ale policja, ale drogi panie, policja jest do tego upoważniona.
No, czy łamie prawo tutaj, czy nie?
Drogi panie, nie jest normalnym, bo ja panu powiem, nie jest typowym zachowaniem, że ktoś chodzi, obchodzi obiekt, który jest obiektem, jakby nie było, administracji i to jeszcze organu, który jest odpowiedzialny za różne, że tak powiem, tutaj rzeczy wrażliwe.
Chciałbym usłyszeć. Chciałbym usłyszeć. Kataryna, facet. No i co? No i co? No i co?
Nikt z zasady nie chodzi i nie robi takich zdjęć, dlatego ja jestem z zasady, no bo jest jak widać,
Co to znaczy nikt z zasady? A jak gdzie ta zasada jest opisana?
że tak powiem, odstępem od zasady jest na przykład pana zachowanie, że pan chodzi, kameruje i tak dalej.
A gdzie ta zasada jest zapisana? Dobrze, a gdzie ta zasada jest zapisana, panie stróżu prawa?
Więc ja, ale proszę mi dać skończyć, ale proszę mi dać skończyć.
Pan plecie różne głupoty, chciałbym się do nich odnieść.
Nie, no to jest według pana to są głupoty.
Gdzie zasada jest zapisana?
Ale jeżeli jest podniesiony stopień zagrożenia terrorystycznego, to my nie, ja nikogo nie podejrzewam, ale my jesteśmy od tego, żeby sprawdzać, dlaczego kto rejestruje i w jakim celu.
Pan mnie podejrzewa o terroryzm? Dlaczego? Pan jest od tego, żeby sprawdzać, dlaczego ktoś robi...
Między innymi, dlaczego takie rzeczy mają miejsce.
Dobrze.
Jeżeli pan nie ma nic na sumieniu, to się po prostu rozejdziemy i tyle. Na chwilę obecną na tym zakończymy, z tego zostanie sporządzona dokumentacja służbowa i w dalszym ciągu będziemy rozpoznawać i tylko tyle. I tylko tyle. A proszę mi wierzyć, że czasy są jakie są.
Jeżeli już...
No niestety.
Co to znaczy czasy są jakie są?
Jest zagrożenie, że tak powiem, terrorystyczne, jest zagrożenie u naszych, że tak powiem, granic naszego państwa trwa wojna i tak dalej.
Gdzie to zagrożenie? Proszę pana, chciałem się pana zapytać.
Ja nie jestem od rozpoznawania tego, czy to zagrożenie jest większe, czy mniejsze.
Chciałem się pana zapytać jedną rzecz.
My za każdym razem staramy się, żeby było bezpieczne.
Chciałem się pana zapytać jedną rzecz.
Dobrze, drogi panie, ja panu powiem tak, staram się, ja panu starałem się cały czas starałem się panu grzecznie odpowiadać, pan ze mnie kpił, pan ze mnie drwił i pan mnie obrażał, więc ja to, co mogłem, to panu wyjaśniłem.
Proszę mi, mogę się zapytać jako funkcjonariusza? Grzecznie teraz już przejdę w tryb bardzo grzeczny. Czy ja tu łamię prawo? Teraz pana pytam o obowiązek pana.
Ale drogi panie, ja panu powiem jedną rzecz.
Czy ja tu łamię prawo?
Ja muszę sprawdzić, dlaczego i w jaki sposób to ma miejsce.
Nic pan dlaczego nie sprawdzi, bo ja panu nic nie powiem już.
Pan chodzi, zagląda, rejestruje pan jakieś osoby do obiektów, w ramach obiekty pan wokoło pan chodzi.
Gdzie zaglądam? Przepraszam, gdzie zaglądam? Czego kłamiesz, człowieku?
No przecież widzę, widziałem, gdzie pan przebywał, gdzie pan chodził i tak dalej.
Zaglądam do obiektu. Nagrywam obiekt.
No to dobrze, to proszę mi wytłumaczyć, okej, to proszę mi wytłumaczyć, to jaki jest zamysł pana?
Czy jest... Ja pytam się, najpierw pan musi mi odpowiedzieć na jedno pytanie.
Ja nic nie muszę, ja panu w zakresie pana odpowiedzialności powiedziałem to, co, jakie są odpowiedzialności.
Otóż musi. Czy ja tu łamię prawo nagrywając?
Ale chwileczkę, ja panu tłumaczę cały czas. Jedno to jest rzecz nagrywania, a dwa, w jakim celu pan to nagrywa.
Czy ja tu łamię prawo nagrywając? Nie uzyska pan informacji o morze.
A może, ale właśnie, dlatego ta wiadomość, to dzisiejsze zdarzenie musi zostać zarejestrowane, że taka i taka osoba chodzi, nagrywa obiekty państwowe, w tym obiekty policyjne.
Nie jest pan pasjonatem swojej roboty chyba, nie?
No widzi pan, ja staram się z panem po ludzku rozmawiać, a pan mnie cały czas stara się obrazić.
Ja panu powiem tak.
Nie działa to na mnie, bo mnie szczerze mówiąc takiego poziomu, że tak powiem, zaczepki to mnie naprawdę po mnie spływają.
Jako było pytanie. Panie komisarzu, tam stoi obcy człowiek. Nigdy w życiu go nie widziałem, a on mnie zna.
No dobrze, no ma prawo, ja nie znam.
Jak to się stało? Mi się wydaje, że komisarz powinien wiedzieć, o co chodzi. Jeszcze zastępca komendanta. Obcy człowiek nigdy w życiu mnie nie widział na oczy i wie, co tu się dzieje, wie, kim ja jestem.
Ale drogi panie, dla mnie pan może być kim pan tylko zechce, byle pan postępował zgodnie z prawem.
I teraz proszę pana, ale zaczeka pan, ja chciałbym skończyć. Chodzi mi o to, że kiedyś policja do mnie powiedziała, że w takiej sytuacji, no to uda się pan do sądu.
I nie działał przeciwko państwu polskiemu. I dla mnie to jest wystarczająca rzecz.
Do sądu się udałem, powiedziałem, co wy odwalacie, zatrzymujecie człowieka, który wam się nie legitymował, bo robił legalne czynności, zaczeka pan, już kończę.
Ale słucham.
Ja panu dawałem się wypowiedzieć. Nie ma żadnych podstaw do legitymowania mnie, bo nie mamy stanu wyjątkowego, ani nie mamy stanu wojennego tutaj i nagrywanie z miejsca publicznego jest dozwolone takiego obiektu. To jest pierwsza rzecz. W związku z czym nie ma żadnej podstawy. Obojętnie jaki tam jest alert, nie daje on uprawnienia policji do legitymowania. Ja to udowodniłem w sądzie i sąd mi całkowicie przyznał rację niejednokrotnie. To jest moja ocena tej sytuacji i tak to wygląda.
Dobrze. Ale tak jak panu powiedziałem, pan ma prawo złożyć na mnie zawiadomienie.
Na pewno to zrobię, proszę pana.
Zawiadomienie ma pan prawo złożyć, tak?
Niech pan będzie tego pewny, nie?
No, ma pan takie prawo. Ja w pełni pana do tego prawa poinformowałem.
Ojej. Ojej, dobry, dobry.
Potrzebowalibyśmy pana sprawdzić w systemie. Pan tutaj chodzi wokół obiektu, rejestruje nasz obiekt policyjny, także musimy sprawdzić to pod kątem ewentualnych poszukiwań i ewentualnych tych, czy pan był za takie podobne czyny gdzieś już tam pan nie figurował.
Za podobne czyny nie figurował. Co pan mówi?
Ale drogi panie, no po co te ukąśliwe rzeczy? No tak jak panu powiedziałem,
Bo mam na to ochotę, szanowny panie, rozumie pan?
jeżeli pan uważa, że jest łamane pana prawo, pan może iść się na mnie poskarżyć.
Ale pyta pan mnie. Pyta pan mnie, po co ukąśliwe rzeczy? Już panu mówię. Bo mam na to ochotę, mam na to ochotę, rozumie pan?
Ale drogi panie, ja nie jestem od spełniania pana ochot i zachcianek.
No właśnie, ja też nie. To nie jest kontakt życia.
Ja chciałbym po prostu z panem przeprowadzić bardzo prostą czynność, najprostszą czynność policyjną, jaka jest legitymowanie.
Mhm.
Jeżeli, tak jak już panu tłumaczyłem, pan, tak powiem, w swoich dokumentach w porządku, ja z tego sporządzę adekwatną dokumentację.
Już ja zadbam o to, żeby pan w swoich dokumentach nie miał w porządku po tej interwencji.
Dobrze, ja no niestety jestem policjantem, muszę przyjmować taką odpowiedzialność. Nie jest to dla mnie miłe, bo ja ani nie pana nie znam, ani do pana nic nie mam, ale uważam, że w chwili dzisiejszych wszystkich wydarzeń nie jest...
Ja nie wiem, o jakich wydarzeniach pan mówi. Pan zmyśla jakieś rzeczy.
Okej, no dobrze, mam prawo, to jest moje.
Pan się za dużo wirtualnej rzeczywistości, proszę pana, nie?
Być może to jest pana subiektywne odczucie.
Nie wiem, mogę chodzić po ulicy, filmować obiekt. Koniec dyskusji. A pan tu zmyśla mi jakieś nie wiadomo już jakie rzeczy.
To jest pana subiektywne odczucie.
<laughs> Subiektywne.
Ja staram się panu wytłumaczyć.
Jak subiektywne odczucie?
A skąd my wiemy, czy pan nie jest osobą, która miała już styczność z jakimiś zdarzeniami na podłożu właśnie tym, o którym mówiłem?
Na jakim?
Ja mam to wiedzieć, wyczytać z pana oczu, ale że łamała pana, że połamał pan wcześniej jakieś prawo.
Na podłożu jakim? Niech to wybrzmi. A skąd ja mam wiedzieć, czy pan nie gwałci w dzieci w domu?
Skąd ja mogę to wiedzieć, tak? Ale drogi panie, to może jeżeli ma pan takie wątpliwości, może pan zawiadomić właściwy organ, prokuraturę albo moich przełożonych.
Skąd ja mam to wiedzieć? Ja panu odpowiedziałem, skąd mam to wiedzieć, o to chodzi.
A to ja nie wiem.
A otóż to pan nie wie tego i ja tego nie muszę wiedzieć, jak nie mam podejrzenia o to, że pan to robi.
Ja też tego nie wiem, ale drogi panie, ale drogi panie, dlatego ja jestem uprawnionym organem nie prywatnie, tylko w czasie służby.
Nie jest pan uprawnionym do...
I w czasie służby wykonuję swoje czynności, weryfikuję, czy pan nie ma jakichś tutaj poleceń z zakresu sądu, czy nie jest pan poszukiwany przez inny organ policji.
Mhm.
Ja to weryfikuję. Jak jest odpowiedź z systemu policyjnego, że pan nie posiada żadnych tutaj czynności prawnych do pana z wykonaniem, pan w dniu dzisiejszym na tym zakończy się nasza czynność, tak to nazwijmy.
Dobra, panowie, bo ten pan tak pieprzy głupoty, chciałem się tylko potwierdzić.
Drogi panie, po raz kolejny pan, że tak powiem, przeklina, ale ja prowadzę interwencję.
Ja teraz, ja proszę pana mówię, nie przeklinam, człowieku.
Interwencję ja prowadzę, ja podjąłem interwencję i ja ją zakończę i jak ja zakończę interwencję, to pan się zwróci do policjantów, jeżeli będą chcieli.
Chciałem, przyszli, mogę się zapytać coś tych ludzi? Mam zakaz mówienia? Mam zakaz mówienia czy nie? Czy mam zakaz mówienia teraz do policjantów czy nie?
W tej chwili czekamy na wyniki sprawdzenia.
Czy mam zakaz mówienia do policjantów czy nie?
Ja proszę, żeby pan za chwileczkę kontynuował z policjantami.
Czy mam zakaz mówienia do tych policjantów?
Ale drogi panie, w tej chwili rozmawiamy my, ale pana nic nie interwencjuje.
Pana prośby mnie nie interesują. Niech pan mi wyda polecenie, że nie mogę się odzywać.
Ale drogi panie, pan ze mną w tej chwili, ja z panem prowadzę czynności i za chwileczkę będzie pan miał taką możliwość.
Ja chciałem zapytać panów coś. Czy ja mam zakaz teraz zapytania się policjantów coś?
W tej chwili ja prowadzę czynności i policjanci panu nie odpowiedzą.
Odpowie pan mi na pytania.
Nie odpowiedzą policjanci, ponieważ to będzie, drogi panie,
To, czy oni odpowiedzą, to jest ich. Pan wywiera teraz na nich presję?
w tej chwili trwa czynność.
Najprawdopodobny hit to będzie, nie?
Trwa czynność i jak ja skończę czynność, jeżeli policjanci będą chcieli z panem dalej dyskutować i panu udzielać informacji, to to zrobią.
Ja nie wiem, co się stało z tobą, człowieku.
W tej chwili mi to będzie utrudniało czynność w stosunku do pana.
Jak ja zapytam się policjanta jedną rzecz?
Tak, tak, jeżeli będą udzielać i będą inne wątki poruszane.
Co się stanie, jak ja zapytam się policjanta?
To, że za chwileczkę, jeżeli dostaniemy odpowiedź od naszego dyżurnego, że wszystko jest w porządku,
Co się stanie?
Jest w porządku.
jest w porządku. Dobrze, w takim razie to ja pana jeszcze raz informuję.
Proszę pana, to jest policjant? Ja tylko chciałem się zapytać, czy to jest policjant. Dobra, dziękuję.
Ja pana jeszcze raz informuję. W takim razie w dniu dzisiejszym ja z tego sporządzam notatkę i dokumentację.
Tylko to chciałem się zapytać.
Pan jest w tej chwili z czynności z panem zakończyłem. Panu przysługuje prawo złożenia na wykonane przeze mnie czynności skargi do właściwego miejscowego prokuratora, czyli prokuratora rejonowa w Jeleniej Górze. Czy jeszcze w czymś panu mogę poinformować, panu jeszcze panu czymś powiedzieć?
Spadaj, facet, już. Starczy. Spadaj i przestań mi przeszkadzać w moich legalnych czynnościach.
To, czy one są legalne, to się jeszcze wszystko okaże.
Jak to? Jak?
Będzie rozpoznanie na podstawie notatki dalej sprawdzone.
Weź, typie, idź, jak to? Jak to się okaże?
I tyle. Jeżeli będziemy mieli wątpliwości, będziemy się do pana zwracać.
<laughs> Co ty pieprzysz? Co ty pieprzysz? Przecież już sprawdziliście.
Jeżeli ja już wszystko panu mogłem udzielić informacji, do widzenia.
Okaże. Dobra, poszedł, weź, jedź tym, odejdź już, daj spokój, chłopie.
Dziękuję.
Komendant, ja pierdzielę. No tego jeszcze nie było, nie? No widzę, ale żeście panowie, tu macie kolegę tutaj. Widzenia. Ja do panów oczywiście nic nie mam, panowie tutaj.
Pan sobie nagrywa tutaj teren.
Tak, przyszedłem tu nagrywać teren z zewnątrz na chwilę tylko, to już od razu wyskoczyli.
Gdyby pan wchodził do środka, to na terenie jest zakaz.
Nie, ja do środeczka nie wchodzę, nie, na spokojnie. Dziękuję tutaj za pana ten, na spokojnie. Wszystkiego dobrego. Niedorzeczność zachowania komisarza Rafała Guli, zastępcy komendanta w Kowarach, przekroczyła wręcz granicę absurdu. Komendant zdecydował się właściwie zajechać mi drogę bez ustąpienia pierwszeństwa, nie włączył kierunkowskazu, przekroczył podwójną ciągłą, jechał pod prąd, nie zdecydował się na zastosowanie do znaku poziomego, zaparkował w miejscu do tego niewyznaczonym, utrudniał tak stojąc ruch innym pojazdom, silnik pozostawił włączony przez kilka minut, opuścił pojazd, pozostawiając silnik właśnie włączonym, a to wszystko bez użycia sygnalizacji pojazdu uprzywilejowanego. Wysiadł bez pełnego umundurowania, początkowo przedstawił się jedynie z nazwiska, nie podał opisanej prawem przyczyny legitymowania i zaczął od opowiadania bzdur na temat prawa, że upoważniony do legitymowania jest on na podstawie artykułu 65 Kodeksu Wykroczeń, który w rzeczywistości nie upoważnia ani policjanta, ani żadnego innego funkcjonariusza do czegokolwiek, a jest jedynie prawnym opisem, artykułem zrębowym niezupełnym, mówiącym o sankcjach dla osoby, która by nie udzieliła informacji funkcjonariuszowi, gdyby zachodził taki obowiązek wynikający z innych przepisów prawa.
Ilość rzeczy, które komisarz Gula zepsuł, jest porażająca. I pamiętajcie, te wszystkie jego czynności były prowadzone w związku z osobą, która legalnie, spokojnie szła po chodniku, nie łamiąc w najmniejszy sposób prawa. Do tego jego bezczelne i dosłownie wprost sugerowanie, że będzie sprawdzał, co ja mam na sumieniu, a nie czy coś w ogóle mam, jego wręcz aroganckie i wbrew prawu wielokrotne twierdzenia o rzekomo przeklinaniu, używaniu przeze mnie słów wulgarnych, gubienie wątku i zmyślanie rzekomo moich obowiązków wskazuje dosyć jednoznacznie na ewidentne problemy z procesami poznawczymi.
Ale drogi panie, no po co te ukąśliwe rzeczy? No tak jak pan powiedział,
Bo mam na to ochotę, szanowny panie, rozumie pan?
jeżeli pan uważa, że jest łamane pana prawo, pan może iść się na mnie poskarżyć.
Ale pyta pan mnie. Pyta pan mnie, po co ukąśliwe rzeczy? Już panu mówię. Bo mam na to ochotę, rozumie pan?
Ale drogi panie, ja nie jestem od spełniania pana ochot.
To wszystko niestety było połączone z zachowaniem znanym z najgorszych systemów totalitarnych, gdzie Rafał Gula, zastępca komendanta z Kowar, przy obiekcie Jeleniogórskiej Komendy, pod którym pojawiłem się w związku z jednym bezprawnie działającym, wymuszającym przyjęcie mandatów policjantem, przy tym obiekcie komisarz Gula kłamał, zgłaszając moje rzekome chodzenie wokół komendy. Zakazywał wręcz odzywania się i mi, i policjantom, wywierając na nich samych presję, a u mnie powodując obrzydzenie połączone ze wstrętem do jego działań i nawet po sprawdzeniu ten bezczelny policyjny typ pozwolił sobie na tekst typu: to się jeszcze okaże, czy ja nie łamię prawa. No więc Rafale Gulo, to ty wielokrotnie podczas tego zdarzenia, które miało miejsce 11 kwietnia 2025 roku w okolicach godziny 13 na ulicy Nowowiejskiej w Jeleniej Górze, to ty wielokrotnie to prawo łamałeś, ściemniałeś na temat przepisów i nie chce mi się już nawet gadać na temat tej jego odklejki. Chciałem wam zwrócić krótką uwagę na jeden aspekt, widzowie. Otóż policjant, który sprawdzał moje dane dzwoniąc gdzieś, podawał, uwaga, jedynie moje imię i nazwisko, bez powtarzania, a nie mam najłatwiejszego, z reguły wymaga ono właśnie niejednokrotnego powtórzenia, a on zaraz dostał informację zwrotną. Bez PESEL-u, daty urodzenia, adresu czy imion rodziców. Nic. Ja już wiem, jak to się stało i o tym będzie też w jednym z przyszłych materiałów. Fatalne zachowanie komisarza Rafała Guli w moim odczuciu nie może pozostać bez chociażby próby wyciągnięcia konsekwencji wobec niego. Dlatego podejmę stosowne działania, a jak ktoś będzie miał taką ochotę i potrzebę, to zostawiam w komentarzu odpowiednie adresy, by w tej sprawie ewentualnie popytać, zawiadamiać, zgłaszać swoje uwagi i tak dalej. Do tej sprawy będziemy zapewne wielokrotnie jeszcze wracać, gdyż niekompetencja, insynuacje, łamanie prawa i wręcz zamordyzm zaprezentowany przez mundurowego musi się w moim odczuciu spotkać ze stanowczą i niejednokrotną reakcją, rzecz jasna tylko legalną.